Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy od 12 do 18 lutego. Tutaj mamy oczywiście walentynki w środku tygodnia, także zapraszam bardzo serdecznie byków do wysłuchania horoskopu, tarot i karty Kipera. Zaczynamy od rozkładu z tarota. Zobaczmy, co dla byka na ten tydzień. Karta pustelnika, dziewiątki mieczy, transformacji. Oj, tutaj dużo się zmienia na korzyść. Dobrze. Poniedziałek jest takim zamknięciem, zablokowaniem, ale też chcecie się czegoś dowiedzieć, douczyć, jesteście mądrzy i działacie w tym kierunku, aby był spokój w waszym otoczeniu i oczywiście szukacie rady gdzieś u mądrzejszych osób, czytając, dokształcając się. We wtorek karta dziewiątki mieczy. Jest trochę obaw, mogą być problemy ze snem, czegoś się obawiacie, jakiejś zmiany, która ma być w środę. W środę uważajcie na różnego rodzaju spory, kłótnie. Też mogą przyjść do Was sny. Moi drodzy, przed tymi walentynkami możecie z wtorku na środę mieć sny. Zapisujcie je, bo mogą przyjść do Was zmarłe osoby, nie z tego świata oczywiście, które będą dawały Wam jakieś znaki, wskazówki, jak to się mówi. W czwartek już jest całkowicie zmienna karta, bo tu trójka pucharów mówi o radości, świętowaniu, na korzyść, wszystko się obraca, jesteście szczęśliwi i docenieni, czujecie się również, trzy osoby zaangażowane i cieszycie się z życia w czwartek. W piątek, kochani, jest wiadomość, która też po połowie Was ucieszy, ale też troszeczkę zmienicie może nastawienie. Tutaj przyjdzie jakaś wiadomość od kogoś młodszego być może. No i trzeba będzie te plany jakoś zweryfikować, które będziecie mieć poprzez tą wiadomość, tak? Plany trzeba będzie zweryfikować. W sobotę, moi drodzy, już jest znów zmiana na miecze, trójka mieczy. Na coś oczekujecie, czegoś się obawiacie, ktoś może Was wyprowadzić z równowagi.
Ale to będzie taka krótka chwila, ponieważ już w niedzielę będzie znowu dobrze, a z pucharów mówi o miłości. Czasem w tą sobotę możecie mieć jakieś wspomnienia z przyszłości. No i możecie tutaj sobie powspominać i troszeczkę posmucić się. A w niedzielę, tak jak mówię, już będzie dobrze, będziecie mieli więcej radości. No i oczywiście też rozmowy mogą być ciekawe z rodziną, może gdzieś zostaniecie zaproszeni. No dobrze, tutaj tak to wygląda, kochani. Teraz macie zdrowie, w zdrowiu alergie, bóle różnego rodzaju kręgosłupa, problemy ze snem, problemy z pęcherzem moczowym, kości ogólnie, tak? Układ krwionośny też się pokazuje. Dbajcie o siebie. No dobrze, tutaj jest randka, jakieś spotkanie, oczywiście jakaś fajna relacja. Będziecie mieli dużo komplementów, będą Was chwalić, ale też, kochani, będziecie wspominać kogoś, kogo nie ma koło Was. No niestety i to Wam troszeczkę popsuje humor. No dobrze, ja Wam życzę wszystkiego dobrego i teraz przechodzimy do Panny. Co u Panny? Panienka. U Panny, kochani, poniedziałek, wspominanie. O, 6 kart dałam. Wspominanie przeszłości, moi drodzy, troszkę smutku, nie widzicie swoich możliwości, tylko ograniczenia. No taki leniwy poniedziałek. We wtorek już jest 100% poprawa, bo ta dziewiątka monet, raduje się w życiu człowiek przy tej karcie, raduje się i cieszy z tego, co ma, coś dla siebie kupicie, coś dla siebie zrobicie, ale jednak troszeczkę Wam czegoś brakuje. Brakuje Wam kogoś do miłości we wtorek. W środę natomiast będzie dobrze, bo wyjdziecie sobie gdzieś wspólnie ze znajomymi na jakieś przyjęcie, gdzieś do muzeum, gdzieś tam, gdzie jest dużo ludzi, do jakiejś restauracji i będziecie się cieszyć, tak? Tu oczywiście możliwe załatwianie spraw urzędowych, administracyjnych. W czwartek dużo pracy, panna zajęta, zamyślona w pracy, czegoś się douczacie. Wiecie, że was po prostu pochłonie zajęcie zawodowe.
I to się Wam opłaci, bo w piątek dobre wynagrodzenie i oczywiście satysfakcja wielka finansowa, nie to co było wcześniej. No i oczywiście też tutaj są plany na przyszłość, nowy pomysł na zarabianie pieniędzy. Także tu jest dużo rozmów, również w piątek. Bardzo dobry moment, bo macie dużo w sobie pomysłów i dużo w sobie empatii do drugich osób. Widać to w sobotę, jest rodzina, rozmowy z rodziną, bardzo dobrze się czujecie wspólnie, możecie dzwonić, możecie się spotykać. Oczywiście nawet tutaj różnego rodzaju zaproszenia na przyszłość. Planujecie w niedzielę jakąś podróż, też może niektóre osoby będą coś kupować albo sprzedawać. Ogólnie tydzień wspaniały, no troszkę Wam będzie brakować, moi drodzy, takiego czegoś, że jest ktoś koło Was, bo tutaj nie widać tak partnera, widać dobrą aurę finansową, rodzinną, ale brakuje partnera na stałe dla panem. Nie wiem, dlaczego tak się pokazuje. No wiadomo, nie u wszystkich, ale brakuje więzi. Zdrowotnie za to dobrze, na barki, ramiona uważajcie, sprawy hormonalne troszeczkę i uszy, dolegliwości, ucho wewnętrzne może coś dokuczać. Nieoczekiwane pieniądze, które przyjdą do Was, prezenty albo prezent. No i oczywiście dużo myśli, dużo będziecie myśleć o miłości. Dobrze, kochani, piękny tydzień i przechodzimy do koziorożca. Koziorożec od 12 do 18 lutego, tydzień, przepraszam, tydzień miłosny, walentynkowy. Zobaczymy, co u koziorożca, co on planuje, ten koziorożec. Dobrze. A u koziorożca podróż, macie jakąś niespodziankę, planujecie dużo spraw załatwić i na pewno Wam się wszystko powiedzie. We wtorek jest dużo pracy, szczęścia i takiej mocy. Macie już plany, ale oczywiście pracujecie cały wtorek i jesteście z tego powodu usatysfakcjonowani. Możecie też planować badania lekarskie. W środę karta mocy. Tutaj jest kobieta koło Was na pewno, działacie razem wspólnie, być może bardzo namiętnie w te walentynki będziecie spędzać czas i cieszyć się sobą.
W czwartek też podróż, idziecie wysoko w swoim życiu, szukacie szczęścia i oczywiście też je znajdujecie, możecie szukać różnych rzeczy od pracy poprzez, moi drodzy, szczęście, którego jeszcze niektórzy nie mają, być może poszukują. Ale w piątek, moi drodzy, uważajcie na spadek energii, grypa jakaś, czy przeziębienie może Was dopaść. Też uważajcie na kłótnie w relacjach, bo tutaj może coś się nagle urwać, zakończyć. W sobotę jest dużo pracy, bardzo dużo pracy, ograniczenia, trzeba popłacić różne rzeczy i oczywiście też zaległe pieniądze mogą się pokazać, może trochę mniejsze, jak się spodziewacie, ale coś tam do Was przyjdzie, coś tam Wam skapnie. I w niedzielę karta gwiazdy, spełnienie marzeń, otrzymanie prezentu. Jest, moi drodzy, tutaj szczęście koło koziorożca, spokój przede wszystkim i spełnienie waszego marzenia. Być może związanego z finansami, może coś drogocennego właśnie w jakimś prezencie otrzymacie. Kochani, zdrowotnie plecy, szczególnie tutaj układ moczowy, przeziębienia. Planujcie jakieś badania. Ogólnie spadek, moi drodzy, odporności może być. Jelita też. Małżeństwo, mąż i żona, bogactwo, które pomału przychodzi do Was i dojrzały mężczyzna zaangażowany w to wszystko, w Wasze małżeństwo i w Waszą sytuację lepszą finansową. Także jakaś propozycja w tym tygodniu od mężczyzny, ale szczęśliwe małżeństwo się pokazało. Także życzę wszystkiego dobrego, spełnienia, moi drodzy, w miłości i do usłyszenia w kolejnych filmach.